Witam serdecznie. Tydzień niesie od dwudziestego do dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące siedemnastego roku. Prognoza astrologiczna. Ryszard Borowiecki. Zapraszam. To już trzeci tydzień naszego wodnika. Ten czas będzie bardzo interesujący. Na początku tego tygodnia Księżyc znajduje się w znaku Strzelca. Jowisz w stosunku do Plutona jest w kwadraturze, a z kolei Pluton do Marsa też. dwudziestego szóstego lutego będziemy mieli zaćmienie Słońca. Nie jest to zupełne zaćmienie, ale Księżyc przechodzi przez Słońce i wytwarza zupełnie nowe sytuacje. A w rzeczywistości tej astrologicznej Księżyc będzie wszystko blokował, co Słońce by chciało nam powiedzieć. Ale ze względu na astrologię to nawet można by było powiedzieć, że Słońce traci swoją siłę. Ale to zaćmienie będzie widoczne tylko wyłącznie z Afryki i z Ameryki Południowej. Astrologicznie zaćmienie Słońca to tak, jakbyśmy zamknęli nasze ego. Przecież to jest projektowanie naszej drogi, to jest budowanie naszej tożsamości. To jest postrzeganie samych siebie. Nasze poglądy w tym momencie są bardzo zniekształcone. Księżyc zasłania nasze słońce, a przecież on potrzebuje blasku, żeby go było widać.
W tym tygodniu musimy spojrzeć na życie zupełnie z innej perspektywy, ze względu na to, że tak jak na Słońcu jest wyryty ciemny punkt Księżyca. To czas, kiedy jesteśmy bardzo otwarci i musimy korzystać z tej energii po to, żeby otoczenie mogło stworzyć nas. A teraz o kwadraturze, która się tworzy pomiędzy Jowiszem, Plutonem a Marsem. Przede wszystkim to ból polityczny. Jowisz to przywództwo, Pluton to energia, Mars to niszczenie. Jowisz to przywództwo, Pluton impulsywność, a Mars w Baranie to przede wszystkim agresja i impulsywność. Prawdopodobnie będziemy mieli problemy polityczne, dosyć istotne. Nasza świadomość to przede wszystkim spokój, rozsądek i rozważanie tego, co się dzieje. Dlaczego się tak dzieje? Bo Jowisz jest związany z prawem, sprawiedliwością. Sprawiedliwość i uczciwość to temat tego tygodnia. Uran i Mars są w koniunkcji, w dodatku w Baranie. To nieoczekiwane niespodzianki. I czuje się niesprawiedliwość, która dotyka nas. W tym tygodniu możemy przyćmić nasze ego. W założeniu, że znak zapytania nie jest to wcale pomyłka, tylko zwrócić się do światła po to, żeby zrozumieć wszechświat. Możemy rozpocząć medytację czy kontemplację po to, żeby zrozumieć to wszystko, co się wokół nas dzieje, żebyśmy byli bardziej otwarci i bardziej zrozumieli to, co jest wokół nas w tym chaosie, który przygotował nam kosmos.
Miejmy nadzieję, że w przyszłym tygodniu będziemy mądrzejsi o nasze doświadczenia wodnika, a przecież przejdziemy do znaku ryb. I wspaniałego tygodnia życzę wszystkim. I najważniejsze to słowo, które zawsze zakończę, to miłość. Do zobaczenia.